Serdecznie witam Państwa na sesji poświęconej pamięci profesora doktora habilitowanego Andrzeja Hulanickiego. W szczególności serdecznie witam żonę profesora, profesor Barbarę Hulanicką. Znajdujemy się w sali, która ma ze 40 lat, ale w 2002 roku została tak pięknie wyremontowana przez Andrzeja.
Witam koleżanki i kolegów, tych, którzy przyjechali spoza Wrocławia i wrocławskich. Mam zaszczyt powiedzieć kilka słów bardziej osobiście niż formalnie o Andrzeju Hulanickim, ponieważ na stronie www tej sesji są teksty, w których bardzo dokładnie opisana jest kariera naukowa, osiągnięcia naukowe, organizacyjne Andrzeja Hulanickiego. Tu zresztą kilka tekstów zostało wydrukowanych, to napisała Ewa Damek i Maciek Paluszyński. Natomiast ja bym chciał coś powiedzieć z własnych wspomnień króciutko. Będę się podpierał kartką, żeby nie przedłużyć czasu. Przede wszystkim Andrzej był wybitnym matematykiem. Aby być dobrym matematykiem, trzeba mieć talent, trzeba mieć intuicję, niektórzy mówią coś w rodzaju nosa, i trzeba pracować, w wytężony sposób pracować. Oczywiście Andrzej spełniał te wszystkie warunki w fenomenalny sposób, ale oprócz tego, żeby być wybitnym matematykiem, trzeba jeszcze daru syntezy i pewnego przewidywania. W części naukowej sesji, w której będziemy mieli przyjemność wysłuchać trzech referatów. Uczniów, uczniów, uczniów i uczniów, uczniów, uczniów Andrzeja. A więc tak jak mówimy, dzieci, wnuków i prawnuków naukowych profesora Andrzeja Hulanickiego. Andrzej bardzo dbał o młodych i to w kwestii wejścia w świat nauki i w sprawach takich praktycznych, codziennych. Zresztą nie tylko o młodych, o wszystkich dbał. Przytoczę taki osobisty przykład. Na 3 tygodnie przed obroną doktoratu, który robiłem u Andrzeja Krzywickiego, Andrzej Hulanicki wysłał mnie na konferencję CIME o operatorach Schrödingera do Włoch. Wysłał, tu jest jak najbardziej na miejscu, dlatego że 27 lat temu wyjazd do kraju kapitalistycznego to nie była trywialna sprawa, trzeba było załatwić wizy, bilety, fundusze i parę innych po drodze przeszkód. No i ta inwestycja udana była, choć operatory Schrödingera nie są jakimś centralnym punktem badań w naszej grupie badawczej z równań różniczkowych cząstkowych, ale ta tematyka przewija się cały czas i w tle pozostaje.
Andrzej jak mógł, to zmniejszał dystans między tak zwanymi szczytami profesorskimi a innymi osobami. W grupie, w której pracowali, wszyscy mówili sobie po imieniu i dalej tak jest. I to jest niewymuszone, nie, to jest zupełnie naturalne. Tylko tak jak ujął pewien kolega, przez pierwsze 3 lata młodym, to jeszcze tak niezręcznie było tykać Andrzeja. Ale takie podejście wspaniale ułatwia pracę i upraszcza stosunki. Andrzej Hulanicki był niesłychanie pragmatyczny i pracowity i konsekwentnie wprowadzał swoje pomysły w życie. Ja mogę o tym powiedzieć troszeczkę na przykładzie biblioteki. Biblioteka była obiektem jego troski zawsze, szczególnej troski o to, aby zgromadzić potrzebną informację do prowadzenia badań naukowych i żeby to była aktualna informacja. Dzięki niemu we wczesnych latach 90., jak w Instytucie Matematycznym zaczął działać program Tempus, formalnie dydaktyczny, udało się jednak z niebagatelnych funduszy Tempusa zakupić mnóstwo książek i czasopism, wypełnić w ten sposób luki w tych chudych latach 80. Wtedy to, co kupiliśmy wtedy, monografie i inne książki, czasopisma służą do dziś i jakoś nie straciły na wadze. To niesłychany kapitał, który we Wrocławiu jest, a nie w każdym miejscu w Polsce udało się uzupełnić właśnie te braki. Wtedy zacząłem bliżej współpracować z Andrzejem właśnie na tym polu organizacyjnym. A całkiem niedawno, gdy Biblioteka Instytutowa stawała się biblioteką wydziałową, Andrzej nadzorował i przygotowanie projektu, i sam remont. A jak trzeba było, to i brał narzędzia, skręcał regały i przenosił książki. Oczywiście mówiąc o działalności organizacyjnej, w żaden sposób nie można zapomnieć o wspaniałej inwestycji dla Instytutu, jakim są pokoje gościnne, dzięki którym możemy przyjmować matematyków, którzy licznie nas odwiedzają i utrzymywać z nimi aktywną współpracę. To on oczywiście był motorem i pomysłu, i wykonania tej sprawy. Trzeba powiedzieć, że Andrzej był świetnym gospodarzem i dobro pracujących tu w instytucie ludzi i dobra marka tego miejsca, tego instytutu zawsze leżała mu na sercu. Nawet gdy był ciężko chory, cały czas o tym mówił. To dobro było dla niego wielkim priorytetem. Można by długo mówić o licznych aktywnościach Andrzeja Hulanickiego, ale chyba najtrwalszy ślad, jaki pozostaje, to jest ta żarliwa pasja, z jaką uprawiał matematykę i którą zaraził młode pokolenia. Chciałbym, żeby ten entuzjazm nam zawsze towarzyszył. Dziękuję Państwu.